I witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Div, a to są wilcy. A się tak można z nami znęcać. Z tej strony Div, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Dust an Elysian Tail. Musiałem jedną słuchawkę, ała. Co za... No i się poznęcali, zadowoleni. A my to chciałem jakoś zniszczyć. Jeszcze poczekajcie chwilę. Nigdzie nam się nie śpieszy, tak myślę. Nie, stąd przyszliśmy. Właśnie, w ostatnim odcinku doszliśmy do tego tudzież miejsca. A ja nie wiem, gdzie idę. Dziś gdzie nie powinienem iść. Się uparłem o tą... Poczekajcie, muszę coś sprawdzić. Nie, dobra, nie tak. Dobra, chodź. Chodź, chodź. Mam nadzieję, że czasu masz nieograniczoną ilość i że mi nie, lokowoctwu się nie zniszczysz po drodze. To byłoby karygodne i nie na miejscu, gdyż potrzebuję cię w tej tudzież sytuacji. Świnia. Nie, nie, ja się uparłem na tę skrzynkę. Ja chcę tą skrzynkę. Daleko jeszcze? Daleko jeszcze? No tam wilcy. No, oczywiście. Dobra, ja spadam. See ya. Ups. Dobra. I na dół. No się uwziął na mnie. Dobra, spadamy na dół. Gdyż ja chcę tego. Zobaczycie, ja potężny i śmiały, ja dam radę. Windę, proszę. A, już myślałem, że mają mnie gdzieś. Ale nie mają mnie gdzieś. No mnie gdzieś mieć? No bez przesady. Oni chyba nie chcą jeszcze umierać. Coś ja mam mało klatek, ale spokojnie. Teraz co prawda już tego nie zrobię, no trzeba przetrwać. Chodź tu. Nie! Dobra, walić to. Wiecie? Nie chcę wam... Nie chcę... Nie chcę, ja nie chcę tu wam zabierać waszego cennego czasu. Lecimy dalej z fabułą. Tak, gdyż wykonujemy na chwilę obecną fabułę główną. W której zobaczymy w końcu, co jest na końcu tej góry.
Oj, ale silny wiatr dzisiaj. Halny wieje. No dobra. No to już widzę, że nie będzie łatwe, skoro będziemy... O kurde. Nie dość, że walczyć, to jeszcze zmagać się z wiatrami. Prawie jak jacyś piraci. Jakieś piraci. Dobra, walić to. Nie chcę mi się z nimi walczyć. Ugh. Dam radę. Ja dam radę. Ktoś tu jest? Halo? Tak, przejście dalej. Ja nie chciałem iść dalej. O kurde. O, ja chciałem iść dalej, ja chciałem iść dalej, chciałem. Bardzo chciałem. Jezus Maria, co tu się dzieje? Że mam nadzieję, że nagrywarka mi nie padnie. Bo to, co się właśnie tutaj wydarzyło, to jest istna rzeź niewiniątek. O, nie wiem, czemu mam mało klatek. Znaczy gubię te klatki co chwila. Teraz już tego nie naprawię, ale myślę, że do następnego odcinka już zdążę to naprawić. Dobra, idziemy dalej. Ugh. Skarb mówisz, widzisz, że tu jest? Nie bardziej... Ała. Zostaw mnie. Dobra. Przynajmniej wiatrów nie ma. Aha. Też mówiłem o wiatrach. Że ich nie ma? Nie wiem, coś mi się chyba wymarzyło. Dobra. Jedziesz. Kurde. Dust. Ła. Mhm. W porę chwyciłem to, żeby zjeść. A teraz wiatrem. To lecimy daleko. Ej, daleko, daleko, daleko. Musimy iść. To co się stanie, jeśli pójdę tutaj? O Jezus Maria, ale się posypał deszcz przedmiotów. Aha, tu nic nie ma. Ja myślałem, że tu jest jakieś przejście. Tutaj ewidentnie nic nie ma. To czemu mi tu tam pokazywało, że można tam przejść? Zaiste dobre pytanie. Dobra, ale spadajmy na dół. Na dół! Kurde. Nie aż tak na dół. Zaraz się wspomogę troszeczkę wirkiem. O! Tu akurat nie wieje. To można na spokojnie otworzyć. Nic trudnego. Tak, nie takie skrzynki stoją na nas otworem. Dobra. Teraz jakąś windę poproszę. Taką maluteńką tycie pycie windę. Tycia pycia winda. Halo. O, dziękuję. Mountain Gear.
O kurde, o, nawet nieźle wymierzone. No. Jesus. Ja da. Sam nie wiem, co powiedziałem, więc mnie się nie pytajcie. Dobra. W końcu koniec wiatrów. W samej górze jest lepiej, aniżeli za górami. Ja jeszcze chciałem tutaj jedną rzecz. A, widzicie, to jest lepsze. O kurde, ale to drogie. O. Nie mam więcej tego. Tego w sumie mam. To mogę wykupić i to już mam. Potrzebuję 12. Kupiłem mi 11. Idiota. I już mnie na nic nie stać. No to tyle tego było. No to see ya. O, jej, wyskoczyłem. O kurde. W górę, teraz w górę. O! Wiatry nawet ucichły. Tam musimy iść. To nas nie interesuje. Idziemy tutaj.
There was a road here. I remember it. Before that day.
Się napiłem przy okazji. Dowiedzieliśmy, że tutaj była roda. Droga. I?
Look, up ahead! A village!
All the way up here? Do you think it's that Moonblood camp Cain was talking about?
No, it's something else. It's... Enough talking. Let's get up there.
Czyżby nas zaczyna coś, co już pomijać? Najwyraźniej, najwyraźniej.
Halt!
Hände hoch.
What? No. Impossible! Cassius!
What did you call me? Who are you? What are you doing in this place?
You were dead! No. No, this is not possible. I don't know what demon you are, but you will not step any closer! Kill this thing!
No to się mam. Ała! Ej, nawet nieźle bije. Ale jest niczym w porównaniu. Ała. Dobra, jest kimś. Nawet całkiem nieźle zadaje obrażenia, a mi się skończyła moc. Ej, no, nie trafię! Umieram! Trzeba zmienić pożywienie na coś lepszego. Nie, to jest za mało, to jest niedobre, to jest B. Hot dog. No dobra, jakieś tam obrażenia bijemy. Ale kurde. To już nie są zwykłe głupie istoty, gdzie można po prostu lać ile się chce. Dobra, jeden jest martwy. Jeszcze tylko dwóch następnych. Wow, ale ja to ominąłem. Pięknie. Jestem mistrzem tej gry. Ty, to nie było takie trudne.
Why? Why destroy such a peaceful Place. We didn't want any of this.
Dust, what are you talking about? And who's Cassius? That's not...
It's not my name. I'd remember it. I'd know it when I heard it.
Cassius, no to mamy kolejną zagadkę. Ale czy coś wam to nie przypomina? Naprawdę?
Looks like this place has been destroyed for quite some time.
A year, actually.
Huh? How do you know that?
This was Ginger's village. I was here 1 year ago. According to Fuse, according to Ginger, I helped murder everyone in this village.
Oh, Dust.
But I don't remember any of it. I remember this place, but it feels like it's been more than a year. Ara, what does it mean?
It only means that things are not as they seem. Explore the village further, Dust. Let us see what secrets it hides.
Czyżbyśmy... Skoro dla nas minęło ponad rok, tak jakby wydaje się, że minął ponad rok, a wioska jest zniszczona rok, to co to znaczy?
This house.
Do you remember something, Dust?
This is impossible.
Co jest takiego niemożliwego? Wchodzimy. Malutki domek.
Dust?
How?
Do you see now?
But how, Ara? I don't understand.
The answers lie above, Dust.
Tak. Za w tym pokoju leżą wszystkie odpowiedzi na nasze pytania. Zobaczmy, jakie są te odpowiedzi. Halo, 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 przyjaciele. O.
Ginger. She was sleeping right here. On the night I came to say goodbye. But I hesitated. I didn't want to wake her. Didn't want her to worry about me. She couldn't know what I was about to do.
Dust, what are you saying?
She couldn't know that I was about to go avenge our parents.
You mean you're... But how? What's going on here?
I remember now. But how? How can I have helped destroy this village, but be a victim of that same act? That's impossible.
Only impossible for a creature with a single soul.
Ginger.
Those eyes. I know those eyes.
So, Mithrarin, you finally see the truth.
Who are you?
I am Elder Grey Eyes, leader of the Moonblood people. Well, what's left of them, that is.
What did you mean just then, that I can finally see the truth? What do you know about me?
His eyes, Elder. They're Jin's eyes.
They do look remarkably similar to your brother's, yes. That is because his soul lives on within Dust.
What?
However, to suit our needs, we required two souls. The soul of innocence is a noble thing, but without skill, without power, Dust would have been struck down just as easily as your brother was on that fated day.
No.
So we combined your brother's soul with that of his murderer, the royal assassin known as Cassius. They perished at the same time, forever entwined. Never before had I heard of such an event.
You murderer! My parents did nothing wrong! You have been deceived, little one. Your parents turned against their king, an act of pure treason. What resistance there was, was led by your family alone. You destroyed my village, murdered my friends and family! You will not survive this day! I take no joy in slaughtering one as young as you, child, but you have forced my hand.
A grave injustice was done that day. Cassius murdered a defenseless Jinn, but his pride and arrogance proved to be his undoing.
But how? How can this thing be my brother?
It's not possible. I couldn't even remember you when we met.
You are Jinn, yes, but you are also Cassius. Two souls, forever at odds, one of innocence, one of power. Together you form the one we call Mithrarin, he who is born of the dust.
I never knew what happened. Jin just disappeared one night. I had always hoped he would turn up alive someday. That he would come back. But could you really be him?
Ginger, I don't know. I don't know.
Now, Dust, I imagine you have many questions. Please, do not hesitate to ask them.
Czyli wychodzi na to, że zniszczyliśmy wioskę i zarazem ją broniliśmy. Staliśmy się jedną istotą z dwoma duszami. Mordercą i niewinną duszą, która broniła tej wioski. Także widzicie, sprawa fabuły jest bardzo skomplikowana dla nas i na pewno wam się teraz to podoba. Bo mnie się aż ciary, ale myślę, że nie będę przedłużał, bo wy na pewno wiecie dokładnie już odpowiedzi na te tudzież pytania. Lecimy dalej.
I have no more questions. What now?
You must join us in the Moonblood camp to the north in the Everdawn Basin.
That isn't anywhere near the Everdawn volcanoes, is it?
They are one and the same, yes?
Well, that's fantastic.
Volcanoes?
Indeed. What a better place to hide than in the most volatile land in all the kingdom.
Oh, I know. How about a peaceful meadow? Or a quiet forest? Or someplace that doesn't explode every 10 minutes.
Dust, your friend seems awfully tense.
No, I'm fine. Come on, let's go to the blowy up mountains. Really, I'm serious.
Fidget, you need to have more faith in me.
I'll have faith in you when you have faith in yourself. How about it, huh? Who are you? Really?
Kim jesteśmy? Właśnie. Czy jesteśmy duszą niewinnej <laughs> istoty i sprawiedliwości? Czy jestem dżinem, a może jestem duszą siły i zemsty jako Cassius? <clears throat> Obie są kuszące, ale pomyślmy przez chwilę, pomyślmy. Czy nie jesteśmy obiema tymi duszami? Jesteśmy niewinni, ale posiadamy też siłę. W takim razie jestem Dust.
You see? You still haven't figured it out yet! Lizard guy tells you right to your face, and you still don't know!
Fidget, please calm down. You mustn't test your friend like this.
I just... <sighs> If I'm gonna follow you to the literal end of this world, I need to know who I'm following and why.
I understand, Fidget. You're right. I can't ask you to follow me.
But I can. Fidget, you have stood by Dust's side for this entire journey. You have watched him save this world. How can you continue to doubt?
I just don't get it. It doesn't matter who he thinks he is. He's Dust. That's who he is. That's who I know.
Fidget, please, I can't do this without you.
Can you repeat that?
I said I can't do this without you.
I'm sorry. Nobody's ever said that to me before.
And it won't be the last time, I assure you.
Are you ready, Mithrarin?
I am.
Then we will meet you in the Everdawn Basin.
Goodbye, Dust. We'll see you there.
No to się ciekawe rzeczy dzieją. Wow! Dowiedzieliśmy się naprawdę dużo. Fabuła posunęła się naprawdę, naprawdę do przodu. Teraz wiecie, kim i dlaczego jesteśmy... Dlaczego tak się stało? Jesteśmy dwoma duszami złączonymi w jedność, która ma uratować Moonbloodów przed zniszczeniem. A pamiętacie to miejsce? Czy wam to nic nie przypomina? No właśnie. Intro. Przypomnijcie, pierwszy odcinek, intro, gdzie było właśnie jak mordowaliśmy tamtych mieszkańców tutejszych, jako, wtedy jeszcze jako... Jak on tam miał? Cassius. Cassius, dobrze, Cassius. No, to się wiele wyjaśniło. Zapiszmy grę. Nie chcę posuwać fabuły dalej, bo już naprawdę dużo było fabuły, jak na jeden odcinek, także myślę, że to jest najlepszy moment na zakończenie odcinka, a ja myślę, że wam się mimo wszystko spodobało właśnie to, co się tutaj wydarzyło oraz to, jak poprowadziłem ten filmik. Mam nadzieję, że dacie odpowiednią ocenę oraz dacie komentarze pod filmem. A jeśli wam się spodobało, to dajcie subskrypcję, naprawdę to motywuje. A teraz was żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!